Witam serdecznie wszystkich w pierwszym historycznym wywiadzie na kanale M M A Basement. Moim gościem jest dzisiaj były mistrz Europy W K U w kategorii ciężkiej Marcin Najman. Witam, panie Marcinie.
Witam serdecznie.
A można chyba śmiało stwierdzić, że ten rok dwa tysiące dwudziesty był specyficzny. Jak pan go będzie wspominać?
No był to specyficzny rok, ale dla mnie akurat bardzo pracowity, bo ja trzy walki miałem w dwa tysiące dwudziestym roku. Także pomimo tego, że generalnie ludzie byli wyłączeni z wielu swoich zajęć, no to mnie to jakoś nie objęło. No ja, ja musiałem pracować.
No ale ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy też się zapowiada pracowicie, bo już za niespełna miesiąc gala oraz ostatnia walka w karierze. Mm, jak idą przygotowania do gali i jak pan łączy zarówno rolę zawodnika, jak, jak i organizatora?
No, zorganizowałem już w swoim życiu piętnaście zawodowych gal bokserskich. To jest pierwsza gala M M A, jaką organizuję.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że doświadczenie z organizacji poprzednich gal pozwoliło mi podjąć decyzję, aby jednak zatrudnić profesjonalną ekipę, która jakby zupełnie od, odciąży mnie od tych organizacyjnych spraw. Także ja, tego, ja to nadzoruję, jakby doglądam tego, ale mam naprawdę profesjonalny skład, który mi tę galę przygotowuje.
Jasne, a zamierza pan w przyszłości organizować więcej gali, czy to jest tylko taka jednorazowa akcja?
Nie zastanawiam się teraz nad tym. Organizuję tą galę, nie numeruję jej, ponieważ być może to będzie jedna gala, ale jeżeli byłoby takie zapotrzebowanie, to oczywiście będę gotowy kontynuować ten projekt. Natomiast dzisiaj za wcześnie w ogóle o tym mówić, bo musimy zorganizować tę pierwszą galę M M A.
Mhm. A dlaczego wybór na ostatniego przeciwnika padł na Złotówę? Czy nie miał pan chęci zrewanżowania się byłym oponentom, jak chociażby hardkorowy Koksu, Trypson, czy też Przemysław Saleta? Ci zawodnicy na papierze wyglądają na znacznie mocniejszych od Złotówy, no i też są bardziej rozpoznawalni, więc skąd ten wybór?
Wiesz co, ja już mam swoje lata, multum kontuzji, których już nie jestem w stanie zaleczyć, więc szarpanie się, akurat tam nie mówię o tym, o tym litewskim kulturyście, czy, czy o żadnym, nawet nie mówię o żadnych z tych trzech wymienionych przez ciebie, ale generalnie Nie, nie, nie szukam jakichś bardzo takich sportowo trudnych potyczek, bo, bo to już nie jest dla mnie. W tym miałem czterdzieści dwa lata za miesiąc i, i przede wszystkim bardzo duży, bardzo duży przebieg. Ja dwudziesty czwarty rok zaczynałem teraz startów. To naprawdę niesie za sobą bardzo duże spustoszenie, jeśli chodzi o, o, o taki, o po prostu zużycie całego ciała. A jeśli chodzi o, dlaczego wybór padł na Złotówę, on tą walkę proponował mi kilkakrotnie. Robił to w bardzo elegancki sposób. Zresztą tak samo jak Lew. Tylko że później jak już Lew dostał tą walkę, to zaczął fisiować i widzę, że Złotówa też już zaczął fisiować. Także oni tylko sprawiają, sprawiali wrażenie, żeby mnie jakoś, tak, tak mi się dzisiaj wydaje, żeby mnie trochę urobić, żebym się zgodził, a potem się odpalają. No, proponował mi jeszcze walkę Sylwek Kołecki, natomiast z, z, wybrałem ostatecznie Złotówę.
Rozumiem, a w takim hipotetycznym starciu z Przemysławem Saletą w obecnej formie, jakie by pan widział szanse?
Jego żadnych. To już jest starszy pan, z którym ja już do ringu czy do oktagonu nigdy nie wyjdę. No nie wyjdę do ringu czy do oktagonu z kimś, kto skończy pięćdziesiąt lat.
Okej, rozumiem. W przeszłości wielokrotnie pan ogłaszał już zakończenie kariery. Czy ta walka już jest definitywnie ostatnia?
No bardzo chciałbym, no. No ileż można toczyć pożegnalnych walk, no nie? <laughs>
<laughs> Czyli ostatnia?
No właśnie. Tak, no tak, mam nadzieję, że tak.
<laughs> Okej. Po walce z Don Kasjo mm, wielu zawodników bojkotowało, wydawało oświadczenia, że na jednej gali z Najmanem nie zawalczą. Czy miał pan problemy w takim razie z zakontraktowaniem zawodników na swoją galę i czy byli jacyś zawodnicy, którzy odmówili?
Nie, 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 absolutnie nie. Ci, którzy takie deklaracje składali, robili to tylko po to, żeby na moim nazwisku przez tam, przez parę godzin gdzieś zaistnieć i może gdzieś tam liczyli, że ktoś gdzieś to przedruku-, przedrukuje jakiś portal i że będą mieli jakieś ze dwa, trzy artykuły na, na moim garbie e, zrobione. Nie, no to to jest, to jest śmieszne i to jest chore. Chyba najlepiej podsumował to Maciek Kawulski. Tak naprawdę i tak nikt ich nie słucha, nie, nie czyta tego, co oni mają do powiedzenia, bo i tak są zajęci Marcinem Najmanem wszyscy. No i niestety tak jest, także naprawdę szkoda się nawet tym zajmować.
Mhm. Chciałbym zapytać jeszcze o Fame M M A od kulis. Co pana najbardziej szokowało w tej organizacji?
To znaczy ja od samego początku nie akceptowałem tego rynsztoka, który się na tych konferencjach no, dział i, i mówiłem to już od samego początku. To nie jest tak, że teraz jestem poza Fame M M A i tak mówię, bo jak zwrócicie uwagę, mówiłem to kilkakrotnie na tych konferencjach. W ogóle zacząłem swoją wypowiedź na pierwszej konferencji od tego, że nie zgadzam się z tym, co się tu dzieje na tych konferencjach. Mówiłem o, o rynsztoku przed walką z tym, z tym, z tym Manusem Życińskim, również przecież to podkreślałem. To mi się najbardziej nie podobało.
Okej, a jak, jak,
No wiecie, no jeżeli to, to wiadomo, że oni nie są organizacją sportową, ale nawet, ale, no ale jakiś, no coś ze sportem ma to związanego, skoro odbywają się walki, tak? I w formule M M A. A jeżeli gdzieś cokolwiek ma wspólnego ze sportem, no to nie, no nie może być takiej formuły, takiego, takiego rynsztoka, no, na tych konferencjach. Znaczy, no wedle mojej oceny, bo oni się tam, widzę, dobrze bawią.
a jak odniósłby się pan do zachowania pańskiego trenera po walce z Kasjuszem?
Wiesz co, nie chcę tego komentować, dlatego, bo tam były zapowiedziane jakieś kroki prawne i nie chciałbym niczego utrudniać Damianowi, natomiast mogę tylko powiedzieć tyle, że jakby tak obiektywnie spojrzeć, no to całą awanturę po, po zakończonej walce i po tym, jak sędzia ogłosił dyskwalifikację, rozpoczął Życiński, więc to on był tym, który spowodował tą całą awanturę, bo, bo to on pierwszy ruszył, że tak powiem, a później to już tylko były jakby, no, konsekw- konsekwencją tego były różne tam wypadki po drodze.
Mhm. A jak potoczyła się finalnie sprawa z Fame M M A? Czy faktycznie nie wypłacili panu pieniędzy i czy były jakieś zapisy w kontrakcie, które pozwalały włodarzom e, anulować tą, to wynagrodzenie?
Wypłacą, wypłacą, spokojnie. Nie będą mieli wyjścia. Tym się zajmują moi prawnicy, także, także pozostawiłem to moim prawnikom.
Od walki już jednak trochę czasu minęło. E, byłby pan teraz w stanie podać rękę włodarzom Fame M M A i samemu Kasjuszowi?
Nie z Życińskim, ja, ja z tym zerem nie mam, nie chcę mieć nic do czynienia. To jest, to jest, to jest największa patologia, jaką kiedykolwiek widziałem. To jest, to jest po prostu dno, dno to są Himalaje przy, przy zestawieniu z tym człowiekiem. Natomiast co do włodarzy, jest ich czterech, z czego dwóch jak najbardziej Mogę powiedzieć, że to eleganccy ludzie, natomiast dwóch zachowało się nie w porządku.
Mhm, rozumiem. A nie było takiej myśli przez chwilę, żeby wyzwać któregoś z włodarzy na swoją ostatnią walkę? Bo zarówno Wojtek, jak i Boxdel walczyli już w formule M M A.
<laughs>
Boxdel ma chyba zbliżone warunki fizyczne, to by mogła być ciekawa walka.
No z tym grubaskiem tak, tym bardziej ten grubasek mnie tam e, jako włodarz to było bardzo nieeleganckie przed, przed galą. Bardzo takie, e, pozwalał sobie na takie opinie, które e, tak naprawdę godziły nawet w kontrakt, bo, bo kontrakt nie pozwalał na tego typu e, na tego typu oceny i tego typu, tego typu zachowania, jakie, jak, na jakie on sobie pozwalał. Ten kontrakt, który mieliśmy, no, ten jakby no nie pozwalał na takie zachowania, tak? Natomiast już pomijając to, na taki pomysł nie wpadłem, poza tym to by się nie odbyło, no bo przecież wiadomo, że tą galę ja organizuję, no także oni nie chcieliby dawać mi z pewnością zarobić, dlatego by takiej gali, takie, dlatego nie sądzę, aby na taką walkę się zgodzili.
A już potem,
Mówiąc wprost, mówiąc wprost po prostu.
jasne, a już po tych do wszystkich doświadczeniach, jakby pan mógł się cofnąć w czasie, to dołączył pan do tej organizacji?
Nie, wiesz co, nie, znaczy, bo, bo troszkę mnie tu przycinało. Pytasz mnie o to, czy z perspektywy czasu uważam za błąd to, że się dostałem do tej, że, że, że przyjąłem zaproszenie do tej federacji, o to ci chodzi?
Jeszcze raz zadam pytanie. Czy po tych doświadczeniach, które, które miał pan w Fame M M A, jakby pan mógł się cofnąć na chwilę w czasie, czy jeszcze raz by pan dołączył do Fame M M A?
Znaczy na tamten, na tamten czas ci, no, ta dwójka z tych włodarzy, którzy mi, których mi zachowanie już na koniec nie odpowiadało, to wówczas zachowywali się bardzo poprawnie, dlatego ja nie miałem żadnych podstaw do tego, żeby, żeby, żeby tam nie dołączyć. Natomiast oni na sam koniec zaczęli coś tam zachowywać się nie tak, jak należy. Więc być może uwierzyli w to, że, że, że Fame M M A tak naprawdę bardziej buduje Najmana niż Najman Fame M M A. A ja śmiem twierdzić, że jednak nie jest tak do końca i moje nazwisko jednak bardzo dużo dawało tej organizacji, a nasycenie mediów Fame M M A poprzez moje nazwisko chyba było największe w historii i nigdy większego nie będą mieć. Ale, ale to jest w ogóle historia i nie ma co rozpamiętywać, bo dobrze jest jak jest, widocznie tak miało być, nasze drogi się rozeszły i, i oni nie płaczą z tego powodu, ani ja, więc, więc w ogóle nie ma, nie ma o czym mówić.